Halo, halo, dzień dobry, witajcie, witajcie bardzo serdecznie na naszym live dotyczącego umów zlecenia i umów o dzieło. Widzę, że już pierwsze osoby są z nami, więc domyślam się, że nas widać, czy mnie konkretnie widać i słychać. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to śmiało zadawajcie na czacie. One mi się tutaj pojawiają z minimalnym opóźnieniem, więc jeżeli nie otrzymasz swojej odpowiedzi od razu, to na pewno chwilkę trzeba będzie na nią po prostu poczekać. Witam Was bardzo serdecznie jeszcze raz. Nazywam się Justyna Broniecka, prowadzę markę Zus To Nie Mus od dwa tysiące trzynastego roku. Natomiast zawsze w tym miejscu wyjaśniam, że pomimo tego, że tylko mnie widać w internecie, to absolutnie nie pracuję sama. Pracuje ze mną cały zespół osób, które pomagają mi w tym, żeby w internecie było o nas najgłośniej jak się da. Dzisiaj temat związany z umowami zlecenia i umowami o dzieło. Jeżeli chodzi o umowę zlecenia i umowę o dzieło, to jest jakby taka sytuacja, że bardzo często przedsiębiorcy, właściciele firm chcą zastępować umowy zlecenia umowami o dzieło, bo te drugie są nieozusowane, w związku z tym są zdecydowanie niższe koszty, jeżeli chodzi o koszty pracodawcy. Natomiast no, rzeczywistość jest taka, że umowa zlecenia ma swoje zasady, umowa o dzieło swoje i wykorzystujemy je do absolutnie różnych tematów, różnych rzeczy. No i teraz, jeżeli chodzi o umowy zlecenia, to przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że są to umowy o wykonywanie rzetelnie, starannie czynności, a więc ktoś nas prosi o to, żebyśmy wykonali jakąś czynność, na przykład położenie płytek w łazience, na przykład sprzątanie, na przykład gotowanie, na przykład testowanie oprogramowania. To są jakby czynności, które wykonujemy na rzecz naszych klientów czy, czy firm, z którymi współpracujemy. I takie czynności zawieramy na podstawie umowy zlecenia. Umowa ta oczywiście jest ozusowana w ogromnej większości przypadków, czyli będziemy opłacali od niej podatek dochodowy. Według skali tutaj wyjątkiem są osoby do dwudziestego szóstego roku życia, które podatku nie płacą. Natomiast oprócz tego mamy jeszcze składki ZUS, które generalnie odprowadzamy wszystkie, natomiast są pewne wyjątki, jeżeli jesteście uczniem albo studentem, który nie ukończył dwudziestego szóstego roku życia, to nie opłacacie ani podatku, ani zusu, więc brutto równa się netto, czyli nie powstają tutaj żadne dodatkowe koszty wynikające z obciążeń państwowych. Druga, drugi wyjątek jest taki, jeżeli pracujecie gdzieś na etacie, czyli na przykład macie umowę o pracę w jakiejś firmie, zarabiacie tam minimalną krajową lub więcej, to wtedy od umowy zlecenia z innym pracodawcą, czy też zleceniodawcą właściwie, wtedy płacimy tylko składkę zdrowotną i podatek, tutaj on niezmiennie cały czas zostaje.
Niestety od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to wprowadzono słynny Nowy Ład, natomiast już wiemy, że będzie nowszy, więc to, co mówię, jest aktualne na dzisiaj, być może za jakiś czas nie będzie aktualne. Nie będziemy mogli skorzystać z ulgi dla klasy średniej, która ma być zgodnie z propozycją nowszego ładu w ogóle zlikwidowana. Druga sprawa jest taka, że kwotę wolną od podatków w przypadku umowy zlecenia można rozliczać dopiero przy rozliczeniu rocznym, więc dopiero wtedy będzie można tą kwotę wolną sobie odliczyć. I teraz patrząc na treść takiej umowy, czyli jeżeli chodzi o treść umowy zlecenia, bo tutaj pojawia się bardzo dużo błędów. Przede wszystkim, jeżeli zawieracie umowę zlecenia, tak jak już wspominałam, jest to umowa o wykonywanie czynności. W związku z tym nie możemy tam wpisać stanowiska, bo bardzo często widzę w firmach na przykład mamy, nie wiem, magazyniera na przykład, czy magazynierkę, chociaż najczęściej w tym zawodzie pracują jednak mężczyźni. No i jest umowa o pracę dla tych osób, no i od przypadku do przypadku, na przykład w sezonie, kiedy, nie wiem, jesteśmy przed świętami, zatrudniamy wtedy kogoś na umowie zlecenia i wpisujemy mu stanowisko magazynier. No, no nie może być tak, nie jest to stanowisko, trzeba to nazwać konkretnymi czynnościami, wyładunek, załadunek, poszukiwanie towaru, cokolwiek innego ta osoba ma robić, to trzeba dokładnie to wpisać jakby w, w umowę zlecenia. Więc to, to jest jakby kolejna rzecz, o której trzeba pamiętać. Druga sprawa to są stawki. Widuję różne zapisy w umowach zlecenia, niestety dosyć często źle zapisane. Umowę zlecenia rozliczamy na dwóch podstawowych zasadach. Oczywiście to nie jest tak, że wszystkie tak muszą być rozliczane, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków zawiera jedną z dwóch form. Albo robimy wynagrodzenie miesięczne, na przykład bardzo często osoby, które wykonują jakieś czynności biurowe, dostają za konkretne wykonane czynności wynagrodzenia miesięczne, a nie godzinowe. Druga sprawa jest taka, że właśnie wynagrodzenie godzinowe, przy czym trzeba pamiętać, że dzisiaj mamy stawkę minimalną. Ona funkcjonuje, nie wiem już od ilu lat, czterech, pięciu, sześciu, dosyć długo. Mamy stawkę minimalną na umowę zlecenia za godzinę i ona aktualnie wynosi dziewiętnaście siedemdziesiąt na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, co roku się zmienia, więc tak jak wynagrodzenie minimalne, trzeba tą umowę zlecenia aktualizować. Umowy zlecenia mogą być zawierane na czas określony lub na czas nieokreślony. I to też jest taka sytuacja, gdzie często o tym nie, jakby nie wiem, przedsiębiorcy panikują, ale jak to zlecenie na czas nieokreślony? Jeżeli kogoś zatrudniacie, ta osoba w kółko ma dla Was wykonywać podobne czynności i wiecie, że to się będzie działo przez bardzo długi czas, to dlaczego taka umowa nie mogłaby być zawarta na czas nieokreślony?
Słyszę też czasami takie historie, że trzecia umowa zlecenia to już jest umowa o pracę. Nie, nie mam pojęcia, skąd to się bierze. Jeżeli nie łamiecie zasad umowy zlecenia, czyli nie ma tam podległości służbowej, zamawiacie u kogoś czynności, ten ktoś te czynności wykonuje, wypłacacie mu wynagrodzenia, nie ingerujecie za bardzo w godziny pracy tej osoby, na przykład zlecenie może być wykonywane w godzinach otwarcia firmy, powiedzmy, tak, albo w godzinach, nie wiem, pierwszej zmiany pracowników, cokolwiek innego, natomiast nie ingerujecie w godziny, tylko umawiacie się na konkretną ilość czynności, no to w tym momencie no, nie łamiecie zasad, jakby, z, że, że nie jest to umowa o pracę. Gdzieś tam trzeba, trzeba o tym pamiętać. I jeżeli chodzi o odpowiedzialność, to umowa zlecenia jest umową o staranne wykonywanie czynności, więc z założenia zleceniobiorca jakby zobowiązuje się do starannego wykonywania czynności. W związku z tym bardzo trudno jest obciążyć tutaj zleceniobiorcę jakąkolwiek karą. Oczywiście, jeżeli zrobi jakieś celowe szkody, jeżeli coś zniszczy, no to oczywiście jakby jest do, są do tego narzędzia, natomiast pamiętajcie, że ta umowa jest jakby spisana w kodeksie cywilnym, który jest dosyć rozmyty, jeżeli chodzi o prawo polskie i bardzo trudno jest tam obwinić kogoś za, za to, że nie wiem, źle wykonał swoją robotę. Bardzo trudno jest nie wypłacić wynagrodzenia za źle wykonaną pracę, jeżeli chodzi o, o umowę zlecenia. No i patrzę na Wasze pytania, bo tutaj już się pojawiły. Mamy jedno pytanie od Akslowy. Umowa zlecenia z członkiem zarządu, wykonywanie czynności związanych z przygotowaniem dokumentów przesłanych do biura rachunkowego, wynagrodzenie sto złotych. Niestety moja odpowiedź na to pytanie będzie brzmiała, to zależy. To zależy, czy członek zarządu ma inne wynagrodzenie z tytułu bycia członkiem zarządu, dlatego że przygotowywanie dokumentów do biura rachunkowego może być potraktowane jako coś, co jest jakby w obowiązkach zarządu, więc jeżeli on dostaje oprócz tego wynagrodzenie za wykonywanie czynności zarządczych z tytułu powołania, to raczej nie rekomendowałabym takiego zapisu. Domyślam się, że chodzi o ubezpieczenie zdrowotne. To jeżeli o to chodzi, bo kwota jest taka sugerująca, to proponuję coś w stylu, nie wiem, prowadzenia mediów społecznościowych, nie wiem, sprzątanie biura, coś, co nie będzie podlegało pod takie obowiązki, które wynikają z kodeksu spółek handlowych. To taka moja podpowiedź. No i drugie pytanie, zapisek, że zleceniobiorca i zleceniodawca mogą porozumieć się co do innych czynności związanych z obsługą, Oczywiście taki zapis jest raczej standardowy w umowie zlecenia, bez względu na to, z kim jest zawierany. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, będę starać się na nie w miarę na bieżąco odpowiadać. Natomiast przechodząc do drugiej umowy, czyli umowy o dzieło, to przede wszystkim umowa o dzieło jest umową o rezultat, czyli płacicie za rezultat, wykonaną jakąś pracę, ale nie czynność, tylko coś, co od nas kupuje nasz klient. To może być moduł programistyczny, to może być projekt graficzny, to może być wpis na bloga, to może być książka, grafika, film, to może być obrobiona sesja fotograficzna. Nie chodzi mi o czynność fotografowania, tylko wiecie, zdjęcia, które kupujecie obrobione po sesji, również mogą być przedmiotem dzieła. I teraz to, co ostatnio kilka razy słyszałam takie pytania, czy dzieło może być zawierane na czas nieokreślony? Na przykład, że zawieracie umowę, że ktoś będzie dla Was przygotowywał grafiki i każda grafika będzie na przykład warta sto złotych. Teraz, jeżeli zawieracie tego typu umowę, to to są umowy o współpracę, więc raczej nie są to umowy o dzieło, tylko są to raczej umowy o współpracę, gdzie podpisujecie umowę ramową, w której umawiacie się na warunki współpracy, wy zlecacie komuś przygotowanie grafiki, ten ktoś Wam przygotowuje, wystawia fakturę, wy za to wypłacacie wynagrodzenia. Nie rekomenduję takich rozwiązań na umowie o dzieło, natomiast jeżeli chcielibyście z tego jakkolwiek wybrnąć, no to można spisać umowę o dzieło na przykład na przygotowanie, nie wiem, stu grafik. Jak się te sto grafik skończy, przygotować kolejną umowę na kolejne sto grafik i jest w porządku. Natomiast, no, znaczy w, umówmy się, że osoby, które zamawiają u Was grafiki na przykład, no to raczej w dużej większości przypadków prowadzą działalność gospodarczą i jakby nie ma takich problemów z podpisywaniem umów. Druga sprawa to umowa o dzieło musi być, powinna być podpisana na czas określony. Zamawiacie konkretne dzieło, więc czekacie na konkretny rezultat. Rezultat jest Wam potrzebny w jakimś umówionym terminie. W związku z tym umowa o dzieło może być zawarta na długi okres, może być wypłata w ratach na przykład, natomiast nadal musi mieć początek i koniec. To, to nie może być tak, że ta umowa trwa w nieskończoność, a wy w nieskończoność czekacie na, na rezultat jakiejś pracy. No i bardzo ważne jest to, że co do zasady umowy o dzieło są nieozusowane, więc opłacamy od niej tylko podatek dochodowy. Oczywiście jest pewien wyjątek. Jeżeli podpisujecie umowę o dzieło z własnym pracownikiem etatowym, czyli macie człowieka zatrudnionego na etacie i oprócz tego chcecie tej osobie wypłacić jakieś wynagrodzenie z tytułu umowy o dzieło, to oczywiście od takiego wynagrodzenia trzeba będzie zapłacić zus, dlatego że nie wiem, ile to było lat temu, ale naprawdę dawno, bardzo wielu przedsiębiorców omijało ten sposób, czyli wiecie, na umowę o pracę wpłacało minimalną stawkę, Natomiast później resztę na umowach o dzieło i od umowy o dzieło nie płacili zusu, więc były po prostu niższe koszty. W związku z tym ukrócono jakby ten, nie nazwę tego procederem, ale chyba tak trzeba to nazwać, ukrócono taki sposób wypłaty wynagrodzeń i umowy o dzieło z własnymi pracownikami są w pełni ozusowane, natomiast wszystkie inne nie. No i pozostaje jeszcze kwestia podatku. Generalnie płacimy tutaj podatek według progów podatkowych, natomiast umowy o dzieło mają ten charakter, że możecie tam zrobić przeniesienie praw autorskich. Oczywiście to musi być coś, co rzeczywiście te prawa autorskie nabywacie, czyli na przykład nabywacie prawo do treści, artykułu, do grafiki, do projektu. Jeżeli nabywacie prawa autorskie, to wtedy taka osoba, która wykonuje dla Was dzieło, może skorzystać z tak zwanych pięćdziesięcioprocentowych kosztów uzyskania przychodu, co w praktyce oznacza, że jeżeli ktoś płaci, na przykład wypłaca komuś wynagrodzenie tysiąc złotych, to on płaci podatek od pięciuset złotych, czyli pięćdziesiąt procent to są jego koszty uzyskania przychodu i płaci siedemnaście procent od pięciuset złotych. Bardzo ważna rzecz przy podatkach, jeżeli osoba, która nie skończyła dwudziestu sześciu lat, przy umowie zlecenia nie płaci podatku. Umowa o dzieło nie wchodzi do tej puli umów, czyli w momencie, kiedy macie mniej niż dwadzieścia sześć lat i jesteście uczniem albo studentem, podpisując umowę o dzieło i tak musicie opłacać podatek dochodowy, nie jesteście z tego podatku zwolnieni. Tutaj też o tym trzeba pamiętać. No i jedna chyba z takich zmian, które miały miejsce na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, umowę o dzieło należy zgłaszać do zusu w przypadku, jeżeli jesteście płatnikami składek, czyli jeżeli jesteście firmą, która albo siebie, albo kogokolwiek innego zgłaszacie do zusu, to w tym momencie fakt zawarcia umowy o dzieło trzeba zgłosić do zusu na formularzu R U D. Można to zrobić online, można to zrobić osobiście, można to wysłać przez pocztę, natomiast musimy ten formularz wypełnić w ciągu siedmiu dni od daty zawarcia umowy. Czyli jeżeli umowę zawieram dzisiaj, dzisiaj jest środa, chyba dwudziestego, jeżeli dobrze pamiętam, tak, dwudziestego kwietnia, to do przyszłego wtorku muszę taki formularz R U D skutecznie do zusu zgłosić. Oficjalnie mówi się o tym, że to są cele statystyczne, natomiast z mojej perspektywy chodzi o to, żeby ZUS wiedział, kogo ma kontrolować, żeby na siłę zmieniać umowę o dzieło na zlecenia. I z tego powodu namawiam Was do tego, żeby jeżeli decydujecie się na umowę o dzieło, to to muszą być umowy o dzieło, rzeczywiście to muszą być rezultaty, muszą to być stawki rynkowe. Musicie również pamiętać o tym, że jakby te dzieła muszą istnieć, bo bardzo wielu przedsiębiorców wpada na pomysł, że na przykład będąc członkiem zarządu robię wpisy na bloga, robię sobie umowę o dzieło na, nie wiem, sto artykułów, wypłacam sobie kilkanaście, czasem kilkadziesiąt tysięcy złotych, a na blogu nie ma żadnego artykułu. Pamiętajcie, że jeżeli trafi Wam się kontrola i ZUS coś takiego wyłapie, to będziecie mieli naprawdę sporo nieprzyjemności. Umowa mo- może być w ogóle wyrzucona z kosztów, możecie być również obciążeni zusem, czy też podatkiem od dywidendy, więc tutaj mogą być różne strategie, jeżeli chodzi o, o działanie zusu, więc trzeba gdzieś tam o tym pamiętać. No i teraz na końcu, jakby przechodząc do ostatniej rzeczy i podsumowania, patrzę jeszcze na Wasze pytania. Czy można zastosować zapis o tym, że czynności zostaną przez kogoś wykonane przez kogoś innego? Oczywiście można, natomiast zwyczajowo jest tak, że zarówno w umowie zlecenia, jak i umowie o dzieło raczej zleceniodawcy czy usługodawcy stosują takie zapisy, że dzieło albo może być, albo nie może być wykonane przez osobę trzecią, natomiast jeżeli może, to za zgodą osoby zlecającej. Więc najczęściej taki zapis jest stosowany, kodeks cywilny na takie zapisy pozwala, przy czym to musi być po prostu umówione i, i dogadane. Niestety większość umów, które ja widuję, to, to raczej nie zezwalają wprost na oddawanie tych czynności do, w cudzysłowie, podwykonawców, tak, czyli kolejnych osób, które będą te czynności za nas wykonywać. No i ostatni dzisiaj temat, słuchajcie, jak, skąd mam wiedzieć, czy to jest zlecenie, czy dzieło? A tutaj zawsze jak o tym mówię, to opowiadam różne historie zamiany czasowników. Takie najbardziej obrazowe chyba jest sprzątanie. Czynność sprzątania jest czynnością, w związku z tym tutaj raczej nikt nie ma wątpliwości, że jest to umowa zlecenia. Przy czym część przedsiębiorców wpada na taki pomysł, że jak napiszą w umowie posprzątanie powierzchni o na przykład stu metrach kwadratowych, to to staje się umową o dzieło. No teraz pytanie, za jaki rezultat, za, za jaki rezultat tutaj płacicie, nie? Bo z mojej perspektywy nadal płacicie za czynność sprzątania, a nie za pokój, a nie za, nie wiem co, dywan, wyprany dywan, nie mam pojęcia. Natomiast generalnie chodzi mi o to, że tutaj nadal płacicie za konkretną czynność. Bardzo często również jest temat związany z programowaniem albo z testowaniem, albo z prowadzeniem szkoleń. I teraz jeżeli chodzi o programowanie, to w momencie, kiedy to jest czynność ciągła i nie wiem, na przykład zajmujecie się utrzymaniem jakichś serwerów, baz danych, czyli nie robicie żadnych tworów nowych, to jest to zlecenie po prostu. Natomiast jeżeli robicie jakieś moduły programistyczne, piszecie aplikacje, tworzycie strony internetowe, bo to w tym momencie to mogą być umowy o dzieło, bo płacicie za konkretny rezultat w postaci modułu programistycznego, aplikacji czy strony. Więc tutaj znowu zależy od tego, co wykonuje dana osoba. Jeżeli chodzi o testerów na przykład, osoby, które testują oprogramowanie, no to znowu, jeżeli to jest testowanie manualne, czyli ja siedzę i wiecie, i przeklikuję, czy wszystko działa, bo to jest to czynność, niczego nie wytwarzam. Natomiast jeżeli piszę tak zwane testy automatyczne, czyli de facto e, takie moduły, które automatycznie sprawdzają pewne elementy, bo to wtedy już e, jakby mo- mogą te moduły podlegać pod umowę o dzieło, więc jest to zakończone, skończone, zamknięte dzieło, które Możemy tak spisać. W przypadku szkoleń czy prezentacji na przykład, to przygotowanie, nie wiem, prezentacji w PowerPoincie może być dziełem, ale już przeprowadzenie szkolenia tym dziełem nie może być, dlatego że jest to czynność, to nie jest dzieło. Więc tutaj też trzeba o tym pamiętać. Umowy o dzieło i zlecenia dzisiaj są na tyle rozpoznawalne, na tyle często mamy z nimi do czynienia w, jakby w internecie, w biznesie, że wrzućcie sobie po prostu zapytanie do Google'a, czy to, co chcecie wpisać na dziele, tym dziełem jest. Pojawiło się już mnóstwo interpretacji, na przykład tłumacze bardzo często mają problem, że jak tłumaczą całą książkę, powiedzmy, nie wiem, Harry'ego Pottera, tłumaczą z angielskiego na polski, to w tym momencie okazuje się, że urzędy traktują to jako zlecenie, a nie dzieło. Według tłumaczy powstaje nowe dzieło, natomiast zgodnie z interpretacjami urzędników i ministerstwa jest to czynność tłumaczenia, nowe dzieło nie powstaje, bo jest to to samo dzieło, tylko w innym języku. Więc istnieje już dzisiaj bardzo dużo interpretacji, więc zanim podejmiecie decyzję w takich dwuznacznych sytuacjach, nie, nie wiecie, czy to jest dzieło, czy zlecenie, zapytajcie po prostu Google, jeżeli będziecie mieli nadal wątpliwości, to z mojej perspektywy lepiej zapytać specjalistę, prawnika w tym zakresie, a nie kombinować samemu. To, to, to jakby o tym, o tym trzeba pamiętać. To co, słuchajcie, zbliżamy się do końca. Widzę, że na razie pytań żadnych więcej nie ma, więc bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy dzień, za uwagę, za Waszą obecność. Kolejny live jest planowany już w kolejnym tygodniu, prawdopodobnie też w środę, więc już teraz Was zapraszam serdecznie, a tymczasem życzę Wam udanego dnia, wytrwałości po odkopywaniu się po świętach, bo wiem, że większość ludzi ma zaległości, tydzień krótszy, i do zobaczenia kolejnym razem.